Ptak emu, czyli duży, nielotny ptak z rodziny kazaurowatych, zamieszkujący teren Australii. Jest oczywiście on w Australii największym tubylczym, czyli miejscowym ptakiem. W Australii oczywiście jest największy, na świecie jednak ma konkurenta, czyli strusia. Strusia, który jest ptakiem większym. A sam emu oczywiście nie potrafi latać, za to doskonale pływa i biega, potrafi osiągnąć nawet 50 km na godzinę, jest ptakiem dużym. W kłębie mierzy do 1 metra, a kiedy wyprostuje szyję, to jego głowa może być nawet na wysokości 2 metrów. Są to też ptaki ciężkie, od 35 do 55, a nawet więcej kilogramów. I tu należy pamiętać, że to samice są większe i cięższe. Często podaje się, że średnio o około 5 kilogramów. Kiedyś zamieszkiwał też pobliskie wyspy Australii, na przykład Tasmanię, no ale niestety po napływie Europejczyków został wytrzebiony. Zamieszkuje większość Australii, chociaż w dużej części regionów niestety ze względu na pojawienie się większej ilości ludzi emu został niejako wypchnięty, ale dzięki temu, że na przykład w tych bardziej centralnych regionach Australii rozwinęło się rolnictwo, rozpoczęło się nawadnianie tych terenów, emu niejako zajął te nowe miejsca i nie grozi mu wyginięcie. Szacuje się, że tych emu w Australii jest około 700-750 tysięcy osobników i jest to populacja stabilna. A w naturze emu zamieszkuje głównie krzaczaste stepy. Raczej unika gęsto zaludnionych miejsc, zwartych lasów oraz obszarów bardzo suchych. Najczęściej żerują w małych stadach, jest wszystkożercą. Tutaj nie ma żadnych problemów, czy to będzie owad, owoce czy nasiona. Jednak na przykład w warunkach naturalnych nie jedzą suchych traw, dojrzałych liści, nawet wówczas, kiedy tego innego pożywienia nie ma zbyt dużo. Żeby lepiej niejako strawić te pokarmy, często trudno przyswajalne, połykają małe kamyczki o masie do około 50 gramów, czyli tak zwane gastrolity, żeby te w łatwiejszy sposób rozcierały ten spożywany przez nie pokarm. Żeby móc przetrwać te trudniejsze okresy, magazynują zapasy tłuszczu i kiedy tego pożywienia jest mniej, to ten ptak potrafi stracić nawet połowę swojej masy, jednak nadal pozostaje ptakiem sprawnym. Poza okresem inkubacji, wysiadywania jajek, emu cały czas wędruje właśnie, żeby zdobyć to pożywienie.
To zwierzę, które potrafi się bronić, potrafi bardzo mocno kopnąć i chociaż są spokojne, chociaż mogą się wydawać zwierzętami bardzo, bardzo przyjacielskimi, to jednak w razie zagrożenia potrafią mocno walczyć. Emu zaczynają tworzyć pary na przełomie grudnia, stycznia, natomiast jajka składane są od kwietnia do czerwca, w liczbie od 9 do 12, chociaż niekiedy nawet 20 sztuk. Początkowo te jajka są zielono-niebieskie, ale z czasem mocno ciemnieją. Samica składa je co 2-4 dni. Proces inkubacji trwa 56 dni. Gdy dojdzie do wyklucia, młody samiec staje się agresywny i po prostu przepędza samicę, która składała jaja. On chce, żeby wokół tego gniazda był spokój. Samica wówczas szuka kolejnych samców, z którymi może dalej się rozmnażać. Natomiast opiekę nad młodymi wyklutymi emu sprawuje samiec. Te malutkie, dopiero co wyklute emu są pokryte takimi brązowo-białymi pasami, dzięki czemu lepiej maskują się przed drapieżnikami. Samiec oczywiście pilnuje swoje młode, które usamodzielniają się dopiero po 5-7 miesiącach, które usamodzielniają się po 5-7 miesiącach od wyklucia. Po tym okresie samiec ponownie szuka samicy na kolejne lęgi. Żeby emu mógł się rozmnażać, musi przeżyć 2-3 lata. Chociaż w niewoli ten okres rozmnażania jest o wiele szybszy i w niewoli po troszkę ponad 1,5 roku życia emu może się już rozmnażać. Więc bardzo ciekawa sprawa, że to samiec wygania niejako samicę i opiekuje się swoimi młodymi. A emu tuż po wykluciu, te malutkie emu są po prostu już na tyle sprawne, że dają sobie radę. Oczywiście, żeby mógł żyć, żeby mógł sprawnie funkcjonować, poza pożywieniem potrzebuje wody, ale tak jak wspomniałem, to, że ten wypas bydła, owiec oraz obszary, gdzie to rolnictwo się rozwija, stają się coraz większe, pozwalają mu zakładać w nowych miejscach gniazdo i się tam utrzymać. Dzięki temu emu, ta populacja emu jest stabilna. Może powiem o nazwie, taka ostatnia ciekawostka. Najprawdopodobniej wywodzi się ona z arabskiego słowa oznaczającego wielki ptak. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.